Siema widzowie, następna partia białymi. Miejmy nadzieję, że tym razem uda się ją doprowadzić do pozytywnego końca. I przeciwnik z rankingiem 2400 bez dwóch punktów, ale no, solidny rywal. Dążymy do takiego rankingu, więc musimy próbować z takimi wygrywać. I wygląda na to, że przeciwnik pójdzie w struktury partii królewsko-indyjskiej. Mam nadzieję, że się na to zdecyduje. Będziemy mieli wtedy fajną, dynamiczną pozycję, w której no oczywiście będziemy próbowali walczyć o wygraną. Przeciwnik wycofuje skoczka na D7, zagram w związku z tym na H3, chcę mieć pole, na które będę mógł wycofać mojego gońca. Przeciwnik uderza, bicie, bicie, tracę figurę, więc wycofuję się gońcem na H2. I zobaczymy, jak to przeciwnik będzie rozgrywał. Ja bardzo lubię, kiedy rywale grają przez E4, mogę wtedy spokojnie wycofać skoczka, drugiego ustawić na C3 i ten atak na pionka E4 nie jest taki trudny, a jeśli przeciwnik kiedykolwiek będzie chciał zagrać D5, wzmocnić łańcuch, to otwiera mojego gońca. I dobra, przeciwnik wrzuca skoczka na C6, troszeczkę po to prawdopodobnie, żeby wyczekać, co ja tutaj będę chciał zrobić. I ja od razu zagram, chciałbym zagrać C4 i chyba mogę tak swobodnie zagrać. Mogę zagrać C4. Liczyłem przez chwilę, czy hetman F6 nie wchodzi. Raz w blicu na żywo hetman F6 mnie trochę zaskoczył w momencie, kiedy akurat nie mogłem odbić pionkiem. Miałem tutaj drobne problemy w takiej pozycji, ale przeciwnik ustawia się z klasycznym planem przez wieżę E8, w związku z czym zagram skoczkiem na C3 i ta pozycja powinna być w porządku. Jeśli przepchnie, to skoczek D2, mocny nacisk na punkt E4 i jeśli przeciwnik no w tej chwili nawet nie może zagrać D5, bo mam tutaj bardzo fajną kontrolę ze strony moich figur. Natomiast F5 istnieje taka możliwość zagrania F5, ale F5 nie wydaje się dobre, bardzo odsłania pozycję wrogiego króla, co byłoby dla mnie zdecydowanie korzystne. I tutaj przeciwnik ustawia się skoczkiem na F6. Zastanawiam się, czy w tej pozycji nawet nie włączyć do gry mojego gońca, żeby ustawić go po tej diagonali na związanie. Ale przeciwnik prawdopodobnie... Czego przeciwnik chce? Przede wszystkim przeciwnik będzie chciał rozwinąć gońca i będzie mógł to zrobić na pole F4. Na pole F5, przepraszam. Więc chciałbym go w jakiś sposób powstrzymać przed realizacją tego planu. Mogę ustawić hetmana na B3, jak skoczek wejdzie na A5, to hetman na A3 i moja pozycja jest dobra. Wieżę ustawię sobie na otwartych liniach. Na pewno będę chciał wieżę na F wrzucić, żeby taki hetman na przykład nie wchodził, żeby hetman nie wchodził na przykład na pole E7. A hetman na B3 jest też zagrany po to, że teraz goniec przeciwnika nie może już się tak swobodnie rozwinąć, bo pionek na B7 podwisa. I tutaj trzeba uważać. Tutaj rywal musi mieć się na baczności. Oczywiście ja też muszę tutaj uważać, z uwagi na to, że pionek D4 jest teraz osłabiony. Nie mam tutaj figury, która by tego pionka broniła i zdecyduję się na A prawie wpadłem w pułapkę, bo jakbym zagrał wieża D1, żeby obronić tego pionka, to przeciwnik bije na C3 i mój goniec pozostaje bez obrony, więc zdecyduję się teraz na zagranie gońcem na D3, atak na tego skoczka i nie można zbić pionka D4, ponieważ pionek E4 pada. Zdobywam figurę w ten sposób. A jeśli przeciwnik zbije na C3, to ja z przyjemnością zbiję to pionkiem z C. Co prawda mam pionki zdublowane, ale goniec przeciwnika nie jest wystarczająco silny, żeby przedrzeć się przez mój łańcuch pionowy, pionka D4 i pionka C3. Natomiast kolumna B się otwiera. I ja po tej kolumnie B będę mógł później atakować wieżami. Będę mógł dokładać wieżę do ataku. Przeciwnik bije, biorę od razu pionkiem, wzmacniam pionka centralnego, więc w centrum mam troszkę lepszą pozycję. I zdecyduję się teraz, no mam dwie opcje. Mam tutaj dwie opcje. Mogę zdecydować się na wieżę E1 i próbę zdobycia tej kolumny, co mi się nawet podoba. Mogę też zdecydować się na A4 i po goniec B7 mam taki ładny ruch A5. Grożę przepchnięciem na A6 i wywaleniem tego gońca, natomiast jeśli przeciwnik zbije piona, to poświęcam wieżę za dwie lekkie figury i moja pozycja powinna być bardzo korzystna. Dwie lekkie figury za tę figurę powinny dawać mi solidną przewagę w pozycji. Myślę, czy się na to nie zdecydować. Pytanie tylko, czy po A4 przeciwnik nie ma skoczek A5. No ma skoczek A5 i chyba jego goniec będzie mógł się fajnie zaktywizować, więc zacznijmy od przejęcia kontroli nad kolumną E, to znaczy nad próbą przejęcia kontroli nad kolumną E, bo to wszystko jeszcze nie jest takie proste. Ale chyba i tak powinienem mieć tutaj całkiem fajną przewagę w pozycji. Moje figury stoją trochę lepiej. I tak skoczek A5. I tak przeciwnik gra przez skoczka A5. Interesujące. I jak chciałbym odpowiedzieć na ten ruch? W odpowiednim momencie może C5, żeby rozbijać tutaj te pionki, ale moje pionki też się rozbiją. Nie, nie mogę tak grać i nie chcę tak grać. I tutaj pojawia się taki problem, że jak zagram B5, hetman B5, to przeciwnik zaatakuje mnie gońcem, więc musiałbym się tym hetmanem wycofać i wycofam się tym hetmanem na pole C2 z ideą zdobywania w przyszłości tej diagonali E4, to znaczy diagonali G1 A8. Jeśli przeciwnik ustawi się przez... Właśnie, musimy się zastanowić, co jak przeciwnik ustawi się przez goniec B7 i zajmie sam diagonale. Dobra, zamiast tego przeciwnik zdecydował się na taki manewr i będzie chciał zdobywać mojego pionka.
Czy to jest w ogóle groźne? Pierwsza sprawa jest taka, że mogę zagrać skoczek D2 i tego pionka obronić. Tylko nie wiem, czy chcę to robić. Jak zagram C5, policzmy sobie najpierw warianty, forsowne warianty policzmy. Goniec bije, hetman bije, pion bije. Ustawia się tutaj przeciwnik pod związanie i straciłem w tym momencie pionka. Więc tego wariantu zagrać nie mogę. Mogę zagrać skoczek D2 i przeciwnik ma bardzo dużo opcji, gra jest generalnie otwarta, dużo się tutaj może stać, ale moje figury są zdecydowanie lepsze, przeciwnika figury stoją na bandzie, a ja mam trochę więcej swobody. Mogę też zagrać goniec E4, zaatakować wieżę, ta wieża może się po prostu odsunąć. Mogę zagrać goniec D5, ale ten pionek jest zagrożony i pada, więc skoczkiem odsunę się na D2. I zobaczmy, co przeciwnik będzie chciał w tej sytuacji zrobić. Hetman D7 wygląda jak bardzo interesująca opcja, jak dobry ruch ze strony rywala. Po hetman D7 za chwilę padnie propozycja wymiany wież. I to wygląda naprawdę dobrze dla przeciwnika. Więc chciałbym coś tutaj wymyślić. Teraz C5. Co jak teraz zagram C5? Przeciwnik bije. Hetman bije, pionek bije. I teraz mam wtrącony ruch hetman E4. Po hetman E4 wieża jest zagrożona i nie może wejść na pole E, na linię E. Przeciwnik musi się tą wieżą zasłonić. Tylko ja nie mogę zbić pionka, bo pada mój hetman. Więc pojawiają się duże problemy w pozycji. Pytanie, jak te problemy rozwiązywać? Co ja mogę? Zacznę od goniec G3, bo mój król jest zagrożony i mógłbym przypadkiem jeszcze w przyszłości dostawać mata tylnego rzędu. Więc najpierw zacznę od obronienia się przed tymi motywami. Obawiam się, że w tej pozycji mogą jeszcze wyniknąć różne trudności. Tutaj przeciwnik naprawdę bardzo fajnie atakuje. Ten hetman może dołączyć do ataku na pionka C4. Więc mimo, że figury przeciwnika nie stoją dobrze, to ja nie mam żadnego konkretnego punktu do ataku na skrzydle królewskim. I może jeszcze się okazać, że ta konstrukcja, którą przeciwnik zastosował, która zresztą jest taką dość klasyczną konstrukcją w debiutach takich, no właśnie w debiutach, które rozpoczynają się od D4, te struktury występują w transpozycji, mogą się pojawić w różnych otwarciach. Co jak przeciwnik zaatakuje tego pionka? Nie mogę się obronić hetmanem, bo oba pole na skrzydle hetmańskim, na których hetman mógłby stanąć, są zajęte. Więc trzeba szukać jakiegoś innego rozwiązania. No, najlepszym rozwiązaniem chyba byłby kontratak, tylko że trudno jest ten kontratak zbudować. A, można zagrać gońcem i po prostu zdobyć wieżę. To znaczy nie wieżę, tylko jakość, a może nawet nie jakość. Hetman C6 jest błędem na pewno, bo mogę zagrać goniec E4, ale hetman wycofuje się na E8. Dobra, pionek. Pionek poszedł ostro do przodu. I wydaje mi się, że to może być dobre dla mnie. To może być dla mnie dobre, bo pozycja wrogiego króla bardzo się odsłania. Tylko nie mogę tracić czasu. Muszę tutaj zagrać energicznie, szybko. Wycofam się hetmanem, żeby móc ustawić go na E2. Przeciwnik prawdopodobnie zagra wieża E8, ale chcę trzymać kontrolę nad kolumną E. Nie chcę tracić tej kontroli, więc gdybym miał możliwość zagrania hetmanem na E2, to byłoby super. Oczywiście przeciwnik gra dobrze, więc trudno liczyć na takie pomyłki. I co ja teraz zrobię? Ustawię gońca na F4. Ustawiam gońca na F4, żeby nie dać za dużo przestrzeni po czarnych polach, żeby nie dać przeciwnikowi szans na zdobycie przewagi na czarnych polach. Jeśli przeciwnik zbije, odbijam hetmanem, mam kontrolę nad kolumną E, mam czas, żeby obronić pionka C4, chyba że rywal zaatakuje hetmanem na A4 i nie tylko punkt C4 padnie ofiarą jego ataku, ale też punkt A2. Tylko że jeśli przeciwnik kiedykolwiek zbije tego pionka A2, to wchodzę z szachem na pole E8, goniec musi się zasłonić i przeciwnik już prawie dostaje mata w takiej sytuacji. To nie może być dobre. I co teraz? Przeciwnik bardzo chce, żebym to ja zbił. Co ja mogę zrobić? Mogę zaatakować pionkiem, wieża się wycofuje, ale tracę bardzo ważnego pionka. Tutaj nie mogę zagrać, tracę gońca. Nie mogę się odsunąć skoczkiem.
To jest trudna pozycja. A na domiar złego kończy mi się czas. Zagram wieża E2. Jeśli przeciwnik nie wymieni wież, to ustawię się hetmanem na E1. Zmarnuję kilka temp, ale tutaj nie wydaje się, żeby była jakaś konkretna, taktyczna możliwość do odnalezienia. Raczej będziemy tutaj grali na powolne poprawianie pozycji jeszcze przez chwilę. Ok, przeciwnik bardzo stara się wymusić uproszczenia tej pozycji, bardzo stara się wymusić tę wymianę. I niestety nie widzę możliwości, żeby się przed tym obronić, więc już ustawię tutaj primowy. Myślę, że pozycyjnie mogę mieć tutaj duży problem, że przeciwnik trochę mnie przechytrzył, ale teraz mam goniec F3 i nie można zbić pionka, bo wchodzi szach i zdobywam tego piona. Więc tutaj otwiera się dla mnie bardzo ciekawa możliwość. Mogę też zagrać C5 i po wybiciach przeciwnik bije mojego pionka, ale ja biję gońcem na C7. Co prawda w tej chwili pada mój pionek, ale <laughs> strasznie dużo tutaj jest rzeczy, które trzeba brać pod uwagę. Dobra, wchodzę gońcem. Jak C6, to goniec z szachem i goniec G8. I tak wchodzę z szachem. Jak przeciwnik zasłoni się gońcem, to nie wiem co. Co jak przeciwnik zasłoni się gońcem? Kurczę, trzeba było grać od razu. Trzeba było grać tutaj od razu, ale dobra, nie ma już czasu. Nie ma czasu do stracenia. Gramy do ataku. Przeciwnik zagra H6. Cofam gońca. Może nie najlepiej. Przeciwnik zagra tędy. Muszę zagrać, muszę jakoś na to odpowiedzieć. Pionek nie wisi, ten pionek nie wisi. Wszystko bronię na razie. Z trudem, ale wszystko bronię. G3. Nie wiem, czy G3 jest najlepsze. Przepchnięcie, bicie, bicie. Tracę w centrum. Dobra, przeciwnik tędy. Problemy są, ale... Atak na piona. Dobra, atak na pionka. Nie można go obronić królem, bo widły i zdobywam skoczka. Za mało czasu. Minuta 30 do 3 minut rywala. Nie ma jak obronić. Trzeba wycofać się skoczkiem. Jak przeciwnik wycofa się z kolei skoczkiem, to znowu nie mam dużych problemów na skrzydle. Więc mamy mały plusik w pozycji.
Tylko jak budować atak? Dobra, jedziemy tędy. Bicie, nie ma czasu. Pion bije, biorę. Goniec do obrony piona. Nic na razie nie wisi. Ach, i podstawiam widły. Szkoda. Ale walczymy dalej. Jest jeszcze chwila. Jest jeszcze chwila, żeby podstawić więcej figur. Zobaczymy, jak się tutaj rozwinie sytuacja. No gdyby mi się udało w jakiś sposób zneutralizować piony na skrzydle hetmańskim, to myślę, że jeszcze miałbym tutaj perspektywy na remisowanie tej partii. Tylko że przeciwnik jest zbyt solidny na to, żeby pobłądzić tutaj. Jak się odsunie królem, to w ogóle wchodzą różne koncepcje takie już bliskie matowym, więc zagram tędy. Może dać mi szacha, muszę wtedy wybijać. Ale jest blisko pata. Jest blisko pata. No co prawda przeciwnik tego pata nie dopuści raczej do takiej sytuacji, ale w takich momentach ludzie... No jesteśmy tylko ludźmi i istnieje duża szansa na to, że któryś z nas jeszcze tutaj popełni błąd i może to nie będę ja. Może przeciwnik jeszcze będzie się motał tutaj w próbach wygrywania tej partii. Okej, rywal bije pionka. Co to dla mnie znaczy? Czy to daje mi jakieś szanse? Okej, teraz przede wszystkim jak zagram tutaj, to dostanę mata od razu, więc nie mogę sobie na to pozwolić. Co ja mogę? Wycofuję się skoczkiem. Wycofam się skoczkiem. Jak dostanę szacha, to zagram tędy i oczywiście jest trudno, ale jestem w grze. Przeciwnik wymusza wymianę. Bardzo niedobrze dla mnie. Zagram tędy. Chciałbym spróbować zaatakować w jakiś sposób tego pionka może. Ale tutaj moje szanse na jakiś remis topnieją oczywiście, jeśli kiedykolwiek takie szanse istniały. Ale próbujemy, zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj, czy przeciwnik jeszcze da nam prezent. To się zdarza. Więc trzeba próbować. Dostanę prawdopodobnie szacha, król się odsuwa i skoczek będzie próbował atakować moje pionki. Idę do przodu. Następnego ataku nie ma chwilowo na pionka. Teraz atak na gońca. Przeciwnik weźmie mojego piona. Może jakiś pat po drodze wpadnie. Idę pionkiem. Jak to zapatować? Trzeba było nie iść pionkiem, tylko atakować gońca. Zamiast tego przeciwnik pozwolił mi pójść pionem do przodu. Gdyby został pionek z gońcem, to to jest teoretyczny remis. Więc nawet jeśli to nie jest realistyczny scenariusz, to musimy sobie odpowiadać na takie pytania, co by się musiało stać, żeby ten remis był w ogóle możliwy.
I zobaczymy, czy w tej końcówce przeciwnik jeszcze ma szansę pobłądzić. Zbiję go tutaj. I to już nie jest teoretycznie możliwy remis, ale pat jeszcze jest w zasięgu, więc zobaczymy, czy przeciwnik błąd popełni. Tutaj już jestem bardzo blisko tego pata. Tędy. Tędy. A, i będzie po prostu szedł pionkiem do przodu, więc to już jest koniec. Ale szkoda tej partii. No cały czas widać, że ten poziom 2400 jest trochę poza moim zasięgiem. Na ten moment jest trochę poza moim zasięgiem. Przeanalizujmy sobie tę partię i zobaczmy, co tutaj najbardziej poszło nie tak. Tutaj chyba po prostu nieuwaga, ale zobaczymy. To była całkiem solidna partia. Nie spodziewałem się, że będę miał 90% dokładności, prawie przeciwnik 95%. Zagrał naprawdę znakomitą partię, ponad 95% dokładności w partii, która liczyła ruchów 70. Przeciwnik zagrał na 2600, ja podobno na 2450. No ale taka właśnie jest siła graczy 2400. Jest to siła, która jeszcze lekko wykracza poza moje umiejętności. Myślałem, że grałem z tym zawodnikiem, ale okazuje się, że to była nasza pierwsza partia. No dobra, zobaczmy, jak tutaj ten debiut się rozstrzygnął. Czy ruch H3 był dobry? Był dobry, wycofałem się. Ruchy na razie książkowe. Moje posunięcie na razie bardzo dobre. I hetman B3. Hetman B3 z planem zaatakowania tego pionka. Według silnika najlepszy był goniec D3. Ruch, który wykonałem później. I co po hetman? To jest naprawdę dla przeciwnika aż takie silne. I czemu mi goniec D3 nie jest dobry? Wydawało mi się, że jak zagram na przykład... Aha, i silnik by chciał, żebym wrzucił jedną z wież, najlepiej wieżę z A, na pole E1. I przejmuję od razu przewagę. Od razu bym, według silnika od razu powinienem przejąć kontrolę nad kolumną E. Ja tego trochę nie rozumiem. Zobaczymy, co proponuje silnik. Wieża E1 i ja miałem problem z tym, że tracę pionka. Bicie, bicie. Skoczek E4, wieża E4, goniec F3.
Taka taktyka, że niby zdobywam pionka B, ale przeciwnik bije, ja biorę i goniec E6 to jest jedna opcja, a druga to jest hetman H4. Czyli bardzo skomplikowane warianty generalnie z tego powstają. Ja nie mam pionka, ale mam po pierwsze kontrolę nad kolumną E, a po drugie mam nacisk na punkt B7 i dwa bardzo fajne gońce, zwłaszcza tego białopolowego gońca, który strzela w pionka B7 i w dłuższej perspektywie wiąże wieżę A8. Więc rzeczywiście rekompensata, powiedziałbym, że to jest może nie pełna rekompensata. Teraz w ogóle silnik bardzo się waha, bo z jednej strony pokazuje mi, że pozycja to jest -1, a z drugiej, że -0,4, więc ja tutaj czasami nie rozumiem tych propozycji silnika, no ale zostawmy to. W każdym razie to był wariant, którego bym na pewno nie policzył w takiej krótkiej partii. Zamiast tego zagrałem hetman B3, przeciwnik uderzył według silnika perfekcyjnie. Zagrałem goniec D3 i przeciwnik zdecydował się tutaj na bicie. Silnik twierdzi, że skoczek D4 było najlepszym ruchem, ale ja tego trochę nie rozumiem, bo ja sobie policzyłem, że w tym wariancie po prostu... Aha, bo jak zdobywam figurę, to przeciwnik gra skoczek C5 i tego skoczka na D4 nie mogę obronić w żaden sposób przed gońcem. Świetny motyw, naprawdę świetny motyw, ale w takiej szybkiej partii trudny do znalezienia. Trzeba by było liczyć naprawdę dużo taktyki, a trudno na to wygospodarować czas i najwyraźniej mój przeciwnik tego czasu nie miał. Więc zbiłem pionkiem z B i ta pozycja mi się całkiem podobała. Skoczek A5 i goniec A6, okazuje się, że ta struktura jest dla mojego przeciwnika jak najbardziej dobra. I przeciwnik zagrał tutaj bardzo fajny motyw. Hetman E2. Nie pomyślałem o tym ruchu. I hetman E2. Potem miałem bardzo duży problem z przegrupowaniem tego hetmana na kolumnę E, a mogłem to zrobić w jednym ruchu. Ja zagrałem skoczek D2 i sobie kompletnie tego hetmana przyblokowałem, a gdybym teraz zagrał hetman E2, to miałbym obrońcę punktu C4, bardzo dobrego. Jeśli bym chciał, to skoczka na D2 mógłbym jeszcze wycofać, jeśli tylko byłaby taka potrzeba. Natomiast cała kolumna E byłaby już w moim panowaniu i mógłbym próbować w odpowiednich okolicznościach wchodzić na siódemkę. Tutaj zdecydowanie miałbym... Według silnika pozycja jest totalnie równa, ale ta kontrola nad kolumną E dałaby mi naprawdę bardzo fajne perspektywy do prowadzenia ataku. No ale zagrałem tutaj mniej precyzyjnie, zagrałem skoczek D2, co według silnika nie jest błędem, ale zdecydowanie jest mniej precyzyjne, utrudnia koordynację między moimi figurami. I przeciwnik zagrał na to najlepszy ruch hetman D7, ten ruch widziałem z daleka i niestety trochę nie doceniłem tego manewru ze strony przeciwnika. Ruch gońcem był prawidłowy, żeby zrobić furtkę na polu H2, ale trzeba było od razu grać na F4, żeby osłabić przeciwnika po czarnych polach.
Ja się wahałem, ja bałem się zagrać goniec F4, bo nie chciałem zostawiać dodatkowej figury niebronionej. Żeby po prostu nie było ryzyka, że tę figurę na jakiejś głupiej taktyce podwalę. No ale dobrze, przeciwnik zagrał tędy, znowu goniec F4 było najlepszym ruchem, ja chciałem przegrupować figury i teraz dopiero zagrałem goniec F4. Według silnika trzeba było zacząć od wymiany, co też miało na pewno sens. Zamiast tego przegrupowałem się w taki sposób i tutaj przeciwnik ma lekką przewagę, chociaż no zobaczmy, jak to się rozegrało. Tutaj go zaatakowałem. Cały czas przeciwnik ma lekką przewagę, ale bronię się jak na razie jeszcze bardzo dobrze. Tutaj wszystkie ruchy są dobre poza gońcem i przeciwnik... Przeciwnik mógł zagrać skoczek E7 i uwięzić mojego gońca. To nie znaczy jeszcze, że mój goniec by padł w tej partii, ale na pewno miałbym większe problemy, gdyby przeciwnik znalazł ten ruch. Zamiast tego przeciwnik zagrał F5, pozwolił mi tutaj na bardzo korzystną wymiankę i tutaj wszystko jest dobrze, tylko przegapiłem widły. No skoczek, jak widzicie, jest zdradliwą figurą nie tylko na niższym poziomie, na rankingach 2300, 2400 nadal bardzo łatwo jest podstawić motywy związane ze skoczkiem. Trzeba uważać, zwłaszcza na niedoczasie, na tę figurę. No i tutaj zagrałem goniec G8. Chciałem dodatkowo obronić tego pionka, chociaż nie było wcale takiej potrzeby, bo skoczek doskonale tutaj pełni funkcję defensywną, a zamiast tego oczywiście trzeba było zagrać król G2 i partia byłaby w toku. Zamiast tego zagrałem goniec G8 i przeciwnik w 4 sekundy znalazł widełki, prawdopodobnie widział je już wcześniej, kiedy zagrywał skoczka na pole D4. No i tutaj właściwie nie ma już sensu oglądać tej partii dalej, bo ona nie była do odratowania. Prześledzimy sobie jeszcze tylko tak na szybko ruchy, żeby zobaczyć, czy przeciwnik czegoś nie podstawił, a ja tego nie zauważyłem, ale wydaje się, że już tutaj takich motywów nie było. Raczej nie było szansy na uratowanie tej partii i rzeczywiście tutaj przeciwnik popisał się perfekcyjną techniką gry w końcówce, no zresztą po prostu technicznie wygranej prostej końcówce, ale zagrał już partię do końca idealnie i zwyciężył ją bez trudu. Więc no cóż, niestety nie udało się znowu wygrać. Jest lekki niedosyt. Fajnie by było z takim graczem na rankingu 2400 wygrywać, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Jestem pewien, że takie wzmocnienie prędzej lub później, może dużo później, ale nadejdzie. Sam na tym poziomie 2400 jeszcze będę grał. No a na razie mam nadzieję, że dobrze się bawiliście przy tej partii, bo była dość emocjonująca. Jeśli tak, to zachęcam Was do subskrybowania i komentowania. Jeśli macie ochotę, to możecie wesprzeć mnie wirtualną kawą. A już teraz się z Wami żegnam. Życzę miłego dnia i do zobaczenia jutro.